Hejka, z tej strony Jasper, jest oczywiście ze mną dzisiaj Charazinsky i w dzisiejszym filmie odpowiemy sobie na 40 dziwnych pytań. Około 40, bo nie wszystkie sobie weźmiemy, także już bez przedłużania przejdźmy sobie do filmu. Ogólnie ja pobrałem z internetu jakieś 40 pytań, nie wiem, co to jest, nie wiem, o co w nich chodzi, ale są naprawdę mega dziwne. Także zacznijmy sobie już od pierwszego, czyli gdzie byłeś 3 godziny temu?
3 godziny temu montowałem film na YouTube, byłem na krześle tam, o. A ty?
A ja montowałem półkę chyba w salonie.
<laughs> Oboje montowaliśmy.
Tak, coś montowaliśmy. Kolejne pytanie, czy kiedykolwiek zjadłeś kredkę?
Nie? Lol? Ty zjadłeś pewnie, on wszystko zjadł.
No, chyba tak. Chyba tak mi się kojarzy, że chyba zjadłem, no.
Na pewno. Gąbkę od tablicy też zjadłeś. Pani ci powiedziała, żebyś poszedł zamoczyć gąbkę, a ty ją zjadłeś pewnie.
<laughs> Nie, nie zjadłem gąbki, lol. Kolejne pytanie, trzecie. Czy w odległości 3 metrów od ciebie jest coś różowego?
Jest.
Jest! Miska.
Talerze.
Miska. Ale jest talerz czy miska?
Misko talerz.
Tak, takie coś jest różowe. Trochę jest różowe i chyba to wszystko, co jest różowe. No.
No jeszcze tam na obrazie jest trochę różowego.
A, tutaj też jest fanart z różowym.
Mhm. Next one.
Czy masz na sobie skarpetki?
Aktualnie nie posiadam.
Nie mam.
Też nie mam.
<laughs> No pokaż nogę, pokaż. <laughs> Dobra, kolejne pytanie. Czy byłeś w kinie w ciągu ostatnich 5 dni? Nie, bo nie da się.
Nie, nie byłem. Ale byłem w kinie domowym.
Tak, byliśmy w kinie domowym, czyli przed kanapą i telewizorem. <laughs> To jest nasze kino domowe. Szóste pytanie, czy jest ci gorąco?
Jest, trochę jest, no.
Serio? Jest ci gorąco w tej bluzie? Ja powiedziałem, żeby założył bluzę. Ale nie spodziewałem się tego pytania. A mi jest tak dobrze, bo jestem w koszulce. Dobra, kolejne pytanie. Co było ostatnią rzeczą, którą miałeś do picia?
Herbata z cytrynką.
A ja Schweppesa piłem. <laughs> Jak zawsze. Przecież ja jestem tak prosty, nudny. Ja zawsze piję to samo, zawsze jem to samo i... Jak ty możesz w ogóle ze mną żyć z taką nudną osobą?
Jesteś jak przezroczysta trytytka.
To znaczy?
Nie wiem, ty mi wytłumacz, ty mi ostatnio to powiedziałeś.
A już nie pamiętam, o co chodziło. Kolejne pytanie, czyli kiedy ostatnio zamawiałeś coś z internetu? Ja w sumie nie pamiętam. Chyba wczoraj.
Nie no, sporo zamawialiśmy, jak było...
<laughs> My codziennie zamawiamy, naprawdę, cały czas coś zamawiamy, ale ogólnie chciałbym się z wami podzielić taką super opcją, którą odkryliśmy. Jest to tak naprawdę cashback. I wcześniej jakby w to nie wierzyłem, bo wiecie, nie wiadomo, o co w tym chodzi tak naprawdę. Tutaj mamy bardzo tak naprawdę fajny cashback. Jest to Letyshops. I o co chodzi w Letyshops tak naprawdę?
Za zakupy dostajecie zwrot jakiegoś tam procent tego zakupu. I może się wam wydawać, o co chodzi, przecież to nie są pieniądze z nieba, prawda? Skąd to się bierze, czy to jest jakieś oszustwo? Nie, to nie jest żadne oszustwo. Tak naprawdę Letyshops bazuje na tym, że każdy sklep ma jakieś tam pieniądze na marketing i tak naprawdę te pieniądze, które byłyby przeznaczone na ten marketing, lecą do was, także to jest spoko naprawdę opcja. Tutaj mała poprawka, żeby was nie wprowadzić w błąd. Cashback z Letyshops nie dostajemy z marketingu, natomiast Letyshops ma podpisane umowę ze sklepami, dzięki czemu właśnie możemy dostać taki zwrot pieniędzy. Także no, żeby nie było tutaj żadnych niedomówień. A teraz sobie sprawdźmy, o co chodzi w tym Letyshops. Zacznijmy od zarejestrowania się. Dobra, ja już jestem na stronie głównej Letyshops i jak widzicie tutaj na samej górze możemy sobie zobaczyć gorące oferty. Mamy MediaMarkt 4,5% zwrotu, Born to Be 15%, Yum 23%, Neonet 5,2%. Także naprawdę, naprawdę fajne promocje.
Pamiętajcie o tym, że te oferty bardzo często się zmieniają i są limitowane, także często musicie sobie sprawdzać te oferty.
Wczoraj jak sprawdzaliśmy, na przykład było 15% do Douglasa, także to jest naprawdę mega. No i Letyshops ma również taką wtyczkę, dzięki której tak naprawdę nawet nie musimy pamiętać, czy jest taki rabat, czy nie. Wystarczy mieć ją zainstalowaną i jak widzicie, mamy tutaj ją na samej górze. I jak widzicie, jak wejdziemy sobie na stronę MediaMarkt, od razu wyskakuje nam okienko, że jak coś kupimy, mamy zwrot gotówki. Także to jest naprawdę mega. Pieniądze, które tutaj mamy zwracane, możemy dostać na konto bankowe albo na PayPala, także naprawdę spoko opcja. No i co, jeżeli chcielibyście z tego korzystać, to koniecznie skorzystajcie z mojego linku, który jest w opisie. Kolejne pytanie, co ostatnio jadłeś? Jadłaś?
Oboje chyba jedliśmy pierogi, no nie?
No w sumie tak, oboje jedliśmy pierogi z jagodami i śmietaną.
Z jagodami.
No, tak. Gdzie byłeś w zeszłym tygodniu w tej chwili?
Co?
Tydzień temu. O tej samej godzinie, teraz.
Boże, ja nie wiem. Musiałbym jakiś grafik mieć, nie wiem.
Poczekaj, zobaczmy Insta Stories.
Nie mam pojęcia. Pewnie w domu siedzieliśmy jak zawsze.
No tak. Nagrywaliśmy 24 godziny w maseczkach. Jeżeli byście chcieli sobie zobaczyć ten film, to koniecznie sobie to sprawdźcie, macie go tutaj w karcie. Kolejne pytanie. Kim był ostatni gość w twoim domu?
My nie mamy gości w ogóle w domu, tutaj nikt nie przychodzi.
Piotrek. Do dzisiaj nie wyszedł.
Nie. To koleżanka twojej mamy chyba.
Tak, chyba tak. W sumie nie wiem, czemu odpowiadamy na te pytania, ale są wystarczająco dziwne, żebyśmy na nie odpowiedzieli, prawda? 11. pytanie. Czy tęsknisz teraz za kimś?
Teraz? Nie. Akurat teraz nie.
Ale ogólnie, czy tęsknisz za kimś dzisiaj?
Trochę.
A za kim?
A za babcią trochę. No tak, w sumie za babcią tak. A ty?
Ja też. No.
Wiesz, że twoja babcia mieszka 5 minut stąd.
Ale nie za babcią.
Za kim tęsknisz?
Nie powiem ci.
Lol?
<laughs> 12. pytanie. Jakie są twoje plany na dzisiejszy wieczór? Jak zawsze, czyli 20:00 zaczynamy live'a na YouTubie przez godzinę albo półtorej godziny. Później będziemy wynagradzać osoby. Później i Harry Potter.
Harry Potter.
I później idziemy spać.
Ostatnia część Harry'ego Pottera, tak jest.
I idziemy spać. <laughs> Dobra, to jest dobre pytanie. Kto ostatnio napisał ci komentarz na naszej klasie i tym podobnych portalach?
O Jezu.
To chyba jest bardzo przestarzałe, jakby to, co pobrałem z internetu, ale...
Ty w ogóle miałeś naszą klasę kiedyś?
Miałem. W ogóle zobaczmy ostatni, no w takim razie uaktualnimy to, zobaczmy ostatni komentarz na moim Instagramie. Tylko, żeby był jakiś komentarz.
To ja sprawdzę na TikToku.
Okej, najnowszy komentarz to serduszko i ogień, nic ciekawego.
A kto go napisał?
Majcia z podłoga 3005.
A u mnie napisał Kuba Kolano i napisał free, bo mama mi szyje. To było odnośnie maseczek. Także pozdrawiam cię, Kuba Kolano.
Aha, okej. Co chcesz wiedzieć o przyszłości? Co chciałbyś wiedzieć o przyszłości?
Chciałbym wiedzieć, co powinienem zrobić teraz, żeby było dobrze.
Ja jestem ciekaw, jakiej powinienem używać teraz maseczki, żebym miał ładniejszą twarz.
Chciałbym znać jakieś numery totolotka, chociaż jednego dnia <laughs> wystarczy.
<laughs> Kiedy jesteś zachłanny, Boże! Czy masz na sobie jakieś perfumy? Jeżeli tak, to jakie? Piotrek nie nosi perfum, Piotrek jest simple bitch.
Ja mam wyciąg z Piotrka na sobie. <laughs>
Ja też. Gdzie jest twój najlepszy przyjaciel?
Siedzi na łóżku. Mój telefon, <laughs> kochany.
Następne pytanie. Czy masz opaleniznę? Lol.
LOL mam na rękach. W sumie to bardziej odparzenia od płynu odkażającego, ale mam.
A ja chyba mam taką.
No dobra, mamy jakąś tam.
Jakąś tam mam, jakaś się znajdzie opalenizna. 19. pytanie. Czego teraz słuchasz? Niczego.
Kacpra, słucham Kacpra teraz.
A, ja niestety muszę słuchać twojego pierdu pierdu. Czy kolekcjonujesz coś? Piotrek kolekcjonuje wszystkie trytytki. Jeżeli macie jakieś ciekawe trytytki, to wysyłajcie Piotrkowi.
A ty kolekcjonujesz coś?
Tak.
Co?
Kosmetyki z Lasha. Kolejne pytanie. Kiedy ostatni raz zostałeś zatrzymany przez policję?
Uuu, w zeszłym roku dopiero. W zeszłym roku pewnie jakiś, nie wiem, radiowóz policyjny czy coś.
A ja nigdy. Hehe. Ja jestem przykładnym obywatelem.
Bo ty nie masz prawa jazdy i ciebie nie zatrzymują, bo za co?
22. pytanie. Czy piłeś kiedyś herbatę przez słomkę?
No, tak.
Ja cię zmusiłem. <laughs> Ja zawsze piję przez słomkę, a Piotrek został przeze mnie zmuszony. Co napisałeś w ostatnim SMS-ie?
Uhu, dobre pytanie. W ostatnim SMS-ie wysłałem emotkę. Taką...
To nie jest SMS.
Tak naprawdę to...
Weź wiadomość ostatnią. Moja ostatnia wiadomość to było 5000, znak zapytania. <laughs> Możecie się domyślać, o co chodziło.
Moja ostatnia wiadomość, aktualizacja, im później, tym lepiej. Wiozę teraz kanapę na 2 razy z Ikea.
<laughs>
Zaraz się ugotuję w tej bluzie.
A jeśli chodzi o 5000, to po prostu chodziło o liczbę obserwacji w ciągu 3 dni, ile powinno mi przebić na TikToku. No, tyle. <laughs> Kolejne pytanie. Kiedy ostatni raz wziąłeś prysznic? No Piotrek, ostatni raz to było chyba 26 maja.
Nie no, dzisiaj o 12 było, Jezu, już nie rób ze mnie takiego brudasa.
26 maja jest pojutrze. <laughs> Czyli to było rok temu.
Tak.
Nie no, Piotrek czasem się myje, prawda? Co prawda muszę go zmuszać.
Się czasami myję 2 razy dziennie.
Co prawda muszę go zmuszać, żeby się umył, ale myje się czasem.
6 godzin temu się myłem.
A ja myłem się wtedy co Piotrek, w sensie po Piotrku. Kolejne pytanie. Czy jesteś bogaty?
Tak.
Ja też jestem bogaty umysłowo.
Jestem bogaty w mojej wyobraźni.
<laughs> W snach byłem bogaty, okej?
Nie no, wszystko co potrzebuję to mam. Niczego mi nie brakuje, więc chyba jestem bogaty. Czuję się bogaty. Mam Kacpra, jestem bogaty.
O której godzinie budzisz się rano? Piotrek, ja ogólnie się dzisiaj na przykład obudziłem o 9, Piotrek się budzi około 12, 13, w zalotach do 14.
Przepraszam bardzo. Obudziłem się o godzinie 10:30, coś takiego, albo 11 góra.
A później używałeś telefonu przez godzinę.
No tak, jak każdy człowiek.
Jaki film ostatnio widziałeś? Oglądaliśmy ostatnio siódmą część Harry'ego Pottera, pierwszą część siódmej <laughs> części i drugą część siódmej części będziemy oglądać dzisiaj.
Tak.
Kolejne pytanie, czy kiedykolwiek kogoś zdradziłeś?
Zdarzyło się.
Nie raz, nie dwa, <laughs> nie trzy, nie cztery,
Ty tyle razy zdradzałeś?
nie pięć.
Co?
Ale zdrada to nie jest w sensie ciebie, tylko po prostu zdrada ludzi.
A, no tak, w sumie.
Ja nie jestem osobą, której można ufać. <laughs> Nie no. Różnie bywa, prawda? W życiu, no.
Na pewno chociaż raz się zdarzyło. Kogokolwiek zdradzić.
A ty ile razy?
Nie wiem, ale na pewno mi się zdarzyło, bo ja nie jestem jakiś idealny.
Ale ty jesteś osobą najbardziej godną zaufania, naprawdę. Okej, i już ostatnie pytanie. Co robiłeś o 24 w nocy?
Oglądałem Harry'ego Pottera.
A ja chyba nie, bo wtedy poszedłem już.
Nie, oglądałeś Harry'ego Pottera.
A, my jesteśmy strasznie nudni, naprawdę. Harry Potter, live i do łóżka i spać.
Spoko, dzisiaj ostatnia część.
W takim razie, kochani, dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie na dole, a ja mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Także do zobaczenia i cześć! Pa, pa!